Dzień dobry, nazywam się Denis Jączyk, jestem adwokatem w Kancelarii Sosnowski Adwokaci i Radcowie Prawni. W dzisiejszym materiale chciałbym się odnieść do grożącej upadłości Getin Noble Banku. Kondycja finansowa banku z roku na rok jest coraz gorsza. Na koniec 2021 roku strata banku urosła do kwoty bagatela grubo ponad miliarda złotych, a kapitał własny ogółem skurczył się do około 629 milionów złotych. W oficjalnym komunikacie bank poinformował o grożącej upadłości. Oznacza to, że zobowiązania banku, jego długi, przewyższają jego majątek. Czyli w razie bankructwa banku część wierzycieli może nigdy nie odzyskać swoich pieniędzy. Jakie są możliwe scenariusze? Trudno przewidzieć, ale jedno jest pewne. Przyszłość banku leży w rękach Komisji Nadzoru Finansowego. KNF może zdecydować się na zatwierdzenie planu naprawy banku, sprzedaż banku silniejszej instytucji lub uznanie, że Getin nie ma szans, co ostatecznie może doprowadzić do jego likwidacji. Jeśli chodzi o plan naprawy banku, to poprzedni został w grudniu 2021 roku odrzucony przez KNF, a kolejny plan został niedawno złożony i jest aktualnie rozpatrywany. Plan naprawczy upatruje szansę m.in. w podwyższaniu stóp procentowych oraz cyfryzacji usług bankowych. Wszystko pięknie, jest tylko jedno ale. Nawet jeśli plan naprawy przedstawia opłacalny plan biznesowy, to nadal nikt nie wie, ile bank będzie potrzebował dodatkowych rezerw potrzebnych do sporów dotyczących kredytów hipotecznych w walutach obcych. Na tę okoliczność zwrócił również uwagę niezależny biegły rewident, podając m.in. tę właśnie okoliczność jako powód odmowy wyrażenia opinii o sporządzonym przez Getin sprawozdaniu finansowym. Co to wszystko oznacza dla frankowiczów? Oznacza to tyle, że należy podjąć kroki prawne, aby zabezpieczyć roszczenia. W szczególności chodzi o osoby, które już spłaciły kapitał, tak aby mogły odzyskać nadpłacone środki. Można pozwać bank i wraz z pozwem złożyć wniosek o zabezpieczenie roszczenia. Komunikat banku o zagrożeniu upadłością, drodzy Państwo, jest samoistną przesłanką dla zabezpieczenia roszczenia. Dlaczego to jest takie ważne? Ponieważ Bankowy Fundusz Gwarancyjny nie chroni w sposób nieograniczony. W razie ogłoszenia upadłości BFG gwarantuje bezpieczeństwo, uwaga, depozytów w bankach do równowartości 100 tysięcy euro. BFG nie chroni zatem tak zwanych frankowiczów, którzy posiadają roszczenia o zapłatę. W przypadku frankowiczów ustawodawca przewidział większą ochronę dla tych, którzy składają pozwy i zabezpieczają swe roszczenia, aniżeli dla osób, które takich czynności nie podejmują.
We wszystkich prawomocnych sprawach, jakie prowadzi kancelaria, sądy wydały korzystne wyroki. Doświadczenie uczy, że sprawy udaje się zakończyć w kilka, kilkanaście miesięcy. Dla przykładu 30 września 2021 roku Sąd Okręgowy w Olsztynie w sprawie o sygnaturze 1C 929/20 wydał wyrok po 9 miesiącach. Sąd ustalił nieważność całej umowy kredytu i zasądził zwrot kosztów procesu od banku. W Bielsku-Białej Sąd Okręgowy natomiast w dniu 20 stycznia 2022 roku w sprawie 1C 944/20 wydał wyrok po 18 miesiącach. W wyroku ustalił nieważność umowy kredytowej i zasądził na rzecz powoda kwotę ponad 75 tysięcy złotych. Podobnie Sąd Okręgowy w Warszawie 26 maja 2021 roku w sprawie 2C 1027/20 wydał wyrok po 13 miesiącach od złożenia pozwu. Tak więc, drodzy Państwo, ustawodawca przewidział narzędzia prawne chroniące tzw. Frankowiczów, ale warunek jest jeden, należy z nich korzystać. Dziękuję za uwagę, życzę sukcesów i pozdrawiam.